Widzowie, siemanko i widzowie, takie coś. Przed chwilą była aktualizacja, nawet na filmie moim. To była taka wtyczka, ja mówiłem, Preston coś porobił, to była aktualizacja i tam było tam no, na miniaturce taki kotek Grinch, jak to się nie mylę, tam był zielony, to chyba tak. I tu był taki prezent jeszcze, co go odebrałem. I tam miałem różne chyba rzeczy do wybierania, ale nie na filmie, bo ten film był nieudany, mi się nie udał, ale to dlatego ten nagrywam i to tylko tyle chciałem wam powiedzieć. A, zdobyłem nową deskę Pet Simulator 99. No, nową serię, nową deskę i ona jest lepsza, choć ona jest taka sama co w tamtym, co ja mam, ponieważ... Co jest? Bo tam podziemnie tak. Ponieważ ja tam jeszcze innej jedną nie zdobyłem, ale ona jest lepsza. Na przykład zobaczcie. Tak i tak się podskakuje, to tam nadal i jedziesz nowy X-ie, a tu tak się zatrzymujesz delikatnie, tak jak w realnym życiu. O, Frytek się do mnie dołączył, tu tak się tak jeszcze kolebiesz, kolebiesz się tak fajnie i tyle. Tak kolebiesz fajnie. No i mam nową deskę. Tam biegniemy do Frytka, gdzie on może być. Halo, Frytuś. Siema, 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 Fryt. On ma, huge on ma! Tak. Z, A, I, L, E, T, E, N, H, U. Za ile ten huge? Dobra, za ile? Dobra, widzowie, my już ten odcinek. O, ale w X-ie. Dwa. Och, ale w X-ie. X, X, trade. Och, trade'a. A nie, gdzie to są trade'y? Ej, gdzie to są trade'y? Gdzie są trade'y, się pytam. Daj mi. Tak, A, G, C, I, S, O. A gdzie są?
Ach, gdzie są? Ek. Ok. I co dalej? Na dole. Aha. Z A, B, L, O, K, O, W, A. Zablokować. S. Co? No. Dobra, widzowie. My już to kończymy ten odcinek. Dobra, widzowie, my już ten odcinek tak w ogóle kończymy. Więc widzowie, do zobaczenia jutro o godzinie 17:30. Więc do zobaczenia, no.